Księże biskupie Kazimierzu, pasterzu Kościoła Siedleckiego, księże biskupie Marianie, ojcze opacie, czcigodni bracia kapłani, diakoni, alumni, drodzy uczestnicy liturgii poświęcenia olejów świętych. To jedyny dzień w roku, w którym w sposób szczególny stajemy oko w oko przed Chrystusowym kapłaństwem. Jedyny arcykapłanie Jezu Chryste, przyjmij od nas kieleckich kapłanów dziękczynienie za posługę biskupa Kazimierza. Wszystkim nam wiadomo, że Ojciec Święty Franciszek wybrał biskupa Kazimierza na pasterza diecezji siedleckiej. Księże biskupie Kazimierzu, dziękujemy za czas posługi w naszej diecezji. Posługi wikariuszowskiej, posługi Ojca Duchownego w seminarium duchownym, posługi rektora w seminarium, posługi proboszcza w tworzącej się parafii i posługi biskupiej. Diecezja Ci powierzona czeka na człowieka, bądź im człowiekiem. Czeka na przyjaciela, bądź im przyjacielem. Kapłani czekają na biskupa ojca, bądź im ojcem. Mieszkańcy wschodniej części czekają na prawdziwego Polaka. Bądź dla nich przywódcą duchowym i narodowym sumieniem. Za Tobą idzie nasza wdzięczność, miłość i modlitwa. Niech Cię nie wypuści ze swych objęć nasza łaskawa Matka Kielecka. I nie zapomnij, że masz u nas zawsze otwarty dom.
Drogi księże biskupie ordynariuszu, biskupie Marianie, drodzy bracia w kapłaństwie, klerycy, siostry zakonne, siostry i bracia. Cieszę się bardzo, że w takim dniu jak dzisiaj, Wielki Czwartek, w dniu kapłańskim, mogłem razem z wami Panu Bogu dziękować za niezasłużony dar, którym mnie obdarzył, dar kapłaństwa.
Jest on dla mnie wielkim darem, który Pan dał i który wzrastał w Kościele Kieleckim. Chciałbym podziękować, dziękując Panu Bogu za Jego łaskę, podziękować wszystkim, których spotkałem na mojej drodze do kapłaństwa. Chciałbym podziękować księżom prefektom moim, którzy wszyscy już przeszli do Pana, moim księżom proboszczom. Chciałbym podziękować seminarium duchownemu, do którego wstąpiłem, wszystkim kolegom kursowym i kolegom, którzy wówczas razem ze mną w seminarium byli, przygotowując się do kapłaństwa. Chciałbym podziękować księdzu rektorowi Stanisławowi Budydze świętej pamięci, wszystkim księżom profesorom, którzy troszczyli się o to, aby mnie przygotować jak najlepiej do kapłaństwa, ojcom duchownym. Chciałbym w dzisiejszym dniu w sposób szczególny wspomnieć księży proboszczów, u których rozpoczynałem moją posługę kapłańską, księży prefektów, z którymi razem pracowałem. Chciałbym podziękować Panu Bogu za to, że zostałem wysłany na studia, a potem po powrocie mogłem służyć w seminarium duchownym. Dziękuję wszystkim, których właśnie wtedy spotkałem w seminarium, księżom rektorom, księdzu żyjącemu, księdzu rektorowi Stanisławowi Czerwikowi, wszystkim księżom profesorom, ojcom duchownym, klerykom, którzy wtedy byli w seminarium i których mogłem jako ojciec duchowny, jako rektor i profesor mogłem przygotowywać, w jakiś sposób pomagać, prowadzić, aby ten dar, który również oni otrzymali od Pana Boga, żeby mógł się pięknie rozwinąć.
Chciałbym podziękować w sposób szczególny księdzu biskupowi ordynariuszowi Kazimierzowi Ryczanowi, bo to te 20 lat jego posługi to ten czas, w którym najwięcej się w moim życiu wydarzyło, bo to jest czas, kiedy zostałem ojcem duchownym, byłem proboszczem, byłem rektorem, zostałem mianowany biskupem pomocniczym w Kielcach i księdzu biskupowi ordynariuszowi dziękuję za to, że nałożył ręce i przekazał mi dar biskupstwa. Dziękuję bardzo serdecznie za to, że przez ten cały czas posługiwania mojego przez te 20 lat zawsze był człowiekiem bardzo otwartym, mądrym, dobrym, ojcowskim, że wiele rzeczy mogłem się od niego nauczyć, aby móc posługiwać i tutaj w Kościele Kieleckim i teraz po mianowaniu mnie, bym mógł posługiwać w Kościele Siedleckim. Moi drodzy, dziękuję wszystkim księżom, z którymi przez ten czas mojej posługi biskupiej, biskupa pomocniczego współpracowałem. Dziękuję wszystkim, u których posługiwałem. Dziękuję za taką wielką życzliwość, wielką dobroć, jakąś serdeczność i taką postawę budującą, kapłańską. To bardzo, bardzo piękne doświadczenie, które zostało mi dane. Jestem za to bardzo, bardzo wszystkim wdzięczny. Dziękuję księdzu biskupowi Marianowi, bo to razem z nim przez te ostatnie 9 lat pomagałem Posłudze biskupowi Kazimierzowi. Cieszę się bardzo, że mogliśmy razem pomagać, że mogliśmy brać udział w trudach i radościach posługiwania biskupiego, księdza biskupa ordynariusza. Wiele się od księdza biskupa Mariana nauczyłem. Moi drodzy, tak się złożyło, że wczoraj, jak to wiecie, zostałem mianowany biskupem siedleckim. Chciałbym z Bożą pomocą to zadanie, które zostało przede mną postawione, chciałbym jak najlepiej wypełnić. Ksiądz biskup ordynariusz w swoim słowie dzisiaj bardzo pięknym, za które bardzo dziękuję, powiedział w swoich życzeniach, kogo oczekuje diecezja siedlecka. Jest to zadanie bardzo trudne, wysoko podniesiona poprzeczka, ale mam nadzieję, że dzięki modlitwie i Was, całego prezbiterium kieleckiego i wiernych, sióstr zakonnych, że Pan Bóg pomoże mi w tym, abym to zadanie mógł wypełnić. I dlatego o tę modlitwę dzisiaj proszę. Dziękuję również za ten obraz, który mi został dzisiaj ofiarowany, Matki Bożej Łaskawej Kieleckiej. Będzie mi przypominał właśnie to miejsce, w którym dzisiaj się znajdujemy, to sanktuarium, które diecezjalne, które jest tak ważne w naszym życiu diecezjalnym. To jest również to miejsce, gdzie otrzymałem święcenia biskupie. Moi drodzy, za to wszystko jestem wdzięczny i będę Panu Bogu przez wstawiennictwo Matki Bożej za to wszystko dziękował i prosił ją o to, aby zawsze jakoś mnie na tym nowym etapie mojego posługiwania, żeby mnie wspierała. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim za wszystko dziękuję. Jestem Panu Bogu i Wam bardzo za wszystko, czym mnie obdarza, wdzięczny. I niechaj Jego chwała, niechaj Jego cześć Będzie zawsze czymś, co jest pierwsze w życiu nas wszystkich. Szczęść Boże.